Bez krawata w Radiu Jard.
Tomasz Michalik, sekretarz klubu Rotary Białystok, a także Radosław Harasim, rzecznik prasowy Rotary Club Białystok są moimi Państwa gośćmi. Dzień dobry panowie.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy.
Bardzo mi miło Was gościć, zwłaszcza że ciekawe wydarzenie przed nami, mianowicie charytatywny turniej piłki nożnej organizowany już po raz 13. Powiedzmy trochę o tym wydarzeniu. Dlaczego właściwie je organizujecie?
Jest to turniej, dzięki któremu zbieramy środki na edukację dzieci z placówek opiekuńczo-wychowawczych w Białymstoku. Na początku tego turnieju, historii tego turnieju, to było 6 lat temu, zbieraliśmy pieniądze na inne projekty typu na pomoc hospicjum w Białymstoku, pomoc dla żłobka integracyjnego. Natomiast kilka lat temu okazało się, że cała grupa, można powiedzieć, młodych ludzi jest jakby wykluczona na samym początku ich życia, gdyż z różnych przyczyn, głównie to są problemy związane z narkotykami, alkoholem, rodzice trafiają do różnych miejsc, a dzieci są pozbawione wsparcia, także nie mają motywacji do uczęszczania do szkoły i w momencie, kiedy trafiają do tych placówek, mają potężne zaległości i właśnie dzięki turniejowi, dzięki sponsorom, dzięki drużynom, które biorą udział w tym turnieju, udaje nam się zebrać środki na edukację, na korepetycje dla tych po prostu dzieci. Już od kilku lat z sukcesem prowadzimy te korepetycje dla dzieci, które chcą. Zaczęliśmy od jednej placówki, no trzeba od czegoś zawsze zacząć, tak?
Mhm.
Od jednej placówki. Obecnie w zeszłym sezonie tych placówek, w roku szkolnym, tak mówię, jak już <laughs> jak piłkarze, tak? 5 placówek, a plan na ten rok jest objęcie wszystkich 8 placówek w Białymstoku, także plan jest ambitny i naprawdę jeszcze raz chciałbym podziękować także, no muszę to powiedzieć, także ja przepraszam, tak, ale mamy partnera strategicznego, województwo podlaskie, które też doceniło nasz wkład.
Proszę.
Dzisiaj rano dowiedziałem się, że patronem honorowym naszego turnieju, patronat honorowy naszego turnieju objął Łukasz Prokorym, marszałek województwa podlaskiego. Ja muszę powiedzieć, że jest taki wskaźnik wymierny tej działalności. W momencie, kiedy zaczynaliśmy ten projekt, trochę więcej jak połowa dzieci dostawała promocję z klasy do klasy. Obecnie wszystkie dostają promocję z klasy do klasy. Jest to ewidentnie wskaźnik tego naszego sukcesu.
Tak, ja tylko ze swojej strony chciałem dodać, że ten aspekt sportowy również się liczy, bo chcieliśmy tutaj połączyć przyjemne z pożytecznym. Oczywiście działalność charytatywna, jak patrzymy na dzisiejsze standardy, jest mocno rozbudowana, chociaż nasz klub Rotary o międzynarodowym znaczeniu bardzo dawno już od 100 lat działa na rynku żeby wspierać właśnie takich no, troszeczkę poszkodowanych przez życie, los i chcemy wspomóc to. Natomiast z drugiej strony właśnie ten czynnik sportowy, a piłka nożna jest takim bardzo egalitarnym, prawda, sportem. Każdy nosi w plecaku jakieś tam trampki, prawda, koszulkę i można łatwo uczestniczyć. I to jest nasze, można powiedzieć, takie podwójne zaproszenie. Z jednej strony do aktywności fizycznej, prawda, żebyśmy troszeczkę poruszali się na tym boisku, wzbudzili pewne emocje wśród najbliższych i kibiców. No, Białystok z piłki nożnej słynie, prawda?
No, zwłaszcza teraz.
<laughs> Tak. A z drugiej strony, żeby właśnie wskazać ten cel, prawda, i uczulić również osoby z naszego białostockiego, podlaskiego społeczeństwa właśnie na ten cel charytatywny, o którym tutaj Tomek powiedział przed chwilą.
No to już wiemy, na co cały dochód z turnieju będzie przeznaczony. Powiedzmy jeszcze, o jakich kwotach tak naprawdę jest mowa, to znaczy ile przy okazji na przykład poprzednich edycji udało się zebrać pieniędzy.
Zwykle z takiego turnieju, bo dochód z turnieju przeznaczamy na realizację tego projektu. Są to sumy około 20 tysięcy do 20 tysięcy złotych w zależności od roku. Mieliśmy też, muszę powiedzieć, takie lata, kiedy było trochę chudo i no, okazało się, że tych środków nie udało nam się zebrać, ale wtedy właśnie to, co Radek powiedział, dostaliśmy wsparcie z naszych Rotarian, przyjaciół ze Stanów Zjednoczonych. Mamy klub braterski na Litwie w Kownie. Też nas wtedy wspomogli w tym realizacji tego projektu. Także no, te kwoty może nie są olbrzymie, ale po prostu są to kwoty przez nas wypracowane, z czego jesteśmy szalenie dumni, tak.
Powiedzmy jeszcze a propos samego turnieju, to znaczy jak on będzie przebiegał, kto wystąpi, jak to będzie wyglądało.
No tak, to można powiedzieć, przepraszam Radku, tak, ale tak jest, ja muszę powiedzieć, że są drużyny, które czekają na turniej, ale i można powiedzieć, że turniej jest jakby dodatkiem do bezpośrednich spotkań, tak, i liczy się bezpośredni wynik w tych spotkań. Oczywiście turnieju 10 drużyn, te drużyny są podzielone na dwie grupy rozgrywkowe i następnie drużyna, która zajmie pierwsze miejsce w grupie jednej i drugiej, będą grały o pierwsze miejsce, o trzecie, czwarte odpowiednio drugie miejsce i tak dalej, i tak dalej. Mamy drużyny, które reprezentują największe zakłady pracy w Białymstoku, instytucje, jak również też i No, grona osób, tak, też się mogą zgłaszać. To drużyny opłacają wpisowe i z tych wpisowych pokrywamy oraz z dotacji sponsorów i partnerów pokrywamy koszty tego turnieju.
To nie ma ograniczeń, jeżeli chodzi o, powiedzmy, formę, w jakiej zbierze się zespół, czy będzie to właśnie zakład pracy, przedstawiciele tego zakładu, czy też jakaś, powiedzmy sobie, inna grupa, która się zbierze. Ograniczenia są regulaminowe, siłą rzeczy jest to piłka nożna, więc jakieś reguły trzeba przestrzegać. Również zależy nam na bezpieczeństwie zawodników, więc obuwie. Mamy też zapewnione profesjonalne sędziowanie. No i oczywiście te wszystkie, których nie wymienię tutaj, ale organizacja meczu, bezpieczeństwo i wszystkie inne rzeczy są zabezpieczone. Zapraszamy wszystkich chętnych w sobotę 5 października, już praktycznie po godzinie 9 zaczynają się pierwsze mecze i będzie to okazja też do spotkania, do odetchnięcia świeżym powietrzem i poczucia tych emocji, szczególnie jeżeli chodzi o rodziny i bliskich właśnie tych osób, które tam będą na boisku wcielały się w swoich zawodników, bo na pewno na koszulkach będą mieli <laughs> jakieś tam napisy, prawda, kibicowskie.
Mhm.
Także zapraszamy serdecznie.
Obiekt Bosiru, także też chcę podziękować Bosirowi, który już od wielu, wielu lat nas wspiera w organizacji. Tutaj pana Jacka, serdeczne ukłony, który nas wspiera w organizacji tego turnieju. Obiekt Bosiru przy ulicy Wołodyjskiego 2, czyli tak zwany stadion lekkoatletyczny.
Tak jest, na Zwierzyńcu. Każdy może przyjść pokibicować?
Oczywiście.
Tak, tu nie ma biletów, wstęp wolny.
Wstęp wolny, zachęcamy do tego, żeby wziąć udział w tym wydarzeniu.
Biletem jest uśmiech.
O, proszę bardzo. A nagrodą za udział w imprezie?
Nagrody są fundowane przez naszych sponsorów. Oczywiście mamy też puchary, dyplomy uczestnictwa, jak również podczas tego naszego turnieju będziemy gościć koordynatora z placówek koordynatora placówek opiekuńczo-wychowawczych. Mi to po prostu słowo trudno przechodzi przez gardło, gdyż u mnie w głowie jest domy dziecka, tak? Bo to praktycznie są domy dziecka, tak? Które się opiekują sierotami społecznymi, który też opowie i będziemy mieli też okazję spotkać się z osobami, które w tych korepetycjach brały udział, w zasadzie skorzystały z tych korepetycji. Także my nie mamy nic do ukrycia w tej naszej działalności. Serdecznie, serdecznie zapraszamy. No i też będzie okazja spotkać się z członkami klubu Rotary, poznać, że nie gryziemy i zapraszamy do chętne osoby, które mają takie otwarte serce, chęć do pracy przy takich projektach charytatywnych, do dołączenia do nas.
Dokładnie, bo wszyscy Kochamy i futbol, i pomagać innym. To dobro w nas jest i właśnie nasze te spotkania mają to unaocznić i zachęcić właśnie do i aktywności fizycznej, i pomocy innym.
Bardzo ładna klamra dla tej rozmowy. Tomasz Michalik, sekretarz klubu Rotary Białystok i Radosław Harasim, rzecznik prasowy Rotary Klub Białystok. Dziękuję panom bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Bez krawata w Radiu Jard.